Im ktoś większą cenę płaci za jakiś towar, tym ten towar jest ważniejszy, drogocenny w jego oczach, w oczach kupca. Czyż dlatego Jezus zapłacił swoją krwią, swoją najwyższą cenę, aby nas wszystkich dogłębnie przekonać, że jesteśmy wartościowi w Jego oczach? I czy miałby pozwolić na to, abyśmy zostali zabrani Jemu przez szatana, przez śmierć, przez grzech? Chyba żeby sobie nas nie cenił. Święty Paweł dzisiaj się zwraca do Kościoła Efeskiego, wiedząc, że już ich więcej nigdy nie zobaczy. Daje im przesłanie, które też staje się przesłaniem dla nas. Mówi: uważajcie na siebie, uważajcie na samych siebie, abyście kierowali Kościołem Boga, który On nabył własną krwią, bo wejdą między was wilki drapieżne. Paweł wcale nie mówi: uważajcie na ten świat, na kulturę, na środowisko, bo ta cywilizacja jest zła. <laughs> No to jest oczywiste. Ale mówi: uważajcie na siebie. Przestrzega ich przed złem, jakie może spotkać Kościół, nie ze strony świata, ale jakie sami mogą na siebie ściągnąć. To, co Jan od Krzyża później pisze, że największym wrogiem jestem ja dla siebie, wcale nie świat. Siebie muszę się obawiać. Mogę prosić: Boże, broń mnie przed sobą. Więc Paweł to pisze, uważajcie na samych siebie. Nad tym mają czuwać. Ja się muszę wpierw nawrócić. Sam potrzebuję nawrócenia, czuwania nad sobą. Do siebie potrzebuję wpierw dostosować naukę i Ewangelię Boga. Sam potrzebuję otworzyć się na działanie Chrystusa. No bo łatwiej zdecydowanie jest postępować zupełnie odwrotnie, innych nawoływać do nawrócenia, innych odwodzić od grzechu, innych nawoływać do jedności, chociażby małżeńskiej, niż zadbać o jedność we własnej wspólnocie. Tylko że wtedy, kiedy ja sugeruję innym wołanie o jedność, czy mogę to robić, kiedy sam jej nie doświadczam? I ów konsekwencją braku nienawrócenia tych, do których pisze Paweł, starszych, prezbiteros, jest to, że pociągają za sobą uczniów.
by głosić przewrotne nauki. Za sobą pociągają uczniów, żeby głosić nauki przewrotne, może atrakcyjne dla słuchaczy, ale manipulując Bożym Słowem. Wtedy z pasterzy sami stają się wilkami i to drapieżnymi, bo zamiast zbierać, rozpraszają, głosząc nauki przewrotne. Jezus mówi: dziś jestem dobrym pasterzem, bo znam swoje owce i moje też mnie znają. Więc po tym można poznać, że ktoś jest dobrym pasterzem. Nie tylko, że sam zna poszczególne owce, ale że też swoim owcom daje się poznać. I tylko ten pasterz zna swoje owce, który zna ich nieskończoną, wielką wartość. Dlaczego? Ponieważ wie, że każda z tych owiec została nabyta drogocenną krwią Chrystusa. Dopóki tego nie wiem, nie znam człowieka. Mogę siedzieć z nim w ławce w kościele, mogę mówić do niego, ale nie znam go zupełnie. Dopóki nie wiem, to co Paweł dziś napisał, że drogocenną krwią Chrystusa zostały odkupione. Drogocenna krew Chrystusa, który wolał sam zginąć, niż zaryzykować zaginięcie choćby jednej owieczki. I to, co Jezus powiedział dziś w Ewangelii, to właśnie wykonał. Umarł za każdą owcę, więc nikt z nas dziś nie może powiedzieć, no za mnie to chyba Pan Jezus nie umarł. Nieprawda, za każdego. A skoro umarł za nas, czyli zapłacił swoją krwią, to znaczy, że jesteśmy opłaceni. Jesteśmy więc Jego własnością. Kupił nas. Odkupił każdego człowieka na krzyżu. Drogo go kosztowaliśmy. Cenę Jego krwi. Wszystko Boga kosztowaliśmy. Wiecie, im ktoś większą cenę płaci za jakiś towar, tym ten towar jest ważniejszy, drogocenny w jego oczach, w oczach kupca. A Jezus zapłacił za nas najwyższą cenę, cenę krwi. Nie da się odkupić odkupienia od Chrystusa. Za wielką cenę zostaliśmy nabyci, więc ile jesteśmy warci? Jeżeli otrzymujesz coś za darmo, człowiek sobie tego raczej nie ceni i godzi się też to utracić. Cenimy sobie to, co nas kosztuje i wtedy tego nie chcemy stracić. Więc czyż dlatego Jezus zapłacił swoją krwią, swoją najwyższą cenę, aby nas wszystkich dogłębnie przekonać, że jesteśmy wartościowi w Jego oczach i niezmiernie cenni dla Niego?
I czy miałby pozwolić na to, abyśmy zostali zabrani Jemu przez szatana, przez śmierć, przez grzech? Chyba żeby sobie nas nie cenił. Bo poświęcenie wypływa jedynie z czystej miłości do nas. Bo jak mówi Jezus, dobry pasterz daje swoje życie. Czyli że pasterz daje nie to, co ma, tylko to, kim jest. Więc kapłaństwa nie da się zminimalizować tylko do funkcji, że spowiada, że odprawia Eucharystię, nawet najświętszej funkcji. Kapłaństwem nie jest to, co robię, nie jest tylko to, jak działam. Kapłaństwem jest to, w jaki sposób ja żyję. I tego życzę i sobie, i każdemu z was, i każdemu kapłanowi, składając życzenia z okazji 50. rocznicy sakramentu święceń kapłanom przemyskim, dziękując też za waszą kapłańską posługę i dzisiejszą obecność.